Dzień dobry moi drodzy, witam Was w moim kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie dosyć krótki. Chciałabym Wam pokazać, co złowiłam w sklepie Pepco. Byłam na takich małych zakupach. Oczywiście pojechałam po jedną konkretną rzecz, jak zwykle, ale to wszystkie kobiety na pewno tak samo mają. Pojechałam po poduszki, które myślałam, że będą. To są takie białe poduszki haftowane, takie podłużne, prostokątne. Niestety ich nie było, ale no oczywiście nie wyszłam bez niczego, tylko z dwiema torbami. Ale więc chciałam Wam pokazać, co zakupiłam. Nie są to nie wiadomo jakie rzeczy. Większość rzeczy jest dla mojej małej Nikolki. Mam nadzieję, że Was ten filmik zainteresuje. Oczywiście mam dwie takie duże torby. Jest sporo tych pierdół. Pierwszą rzeczą, jaką zakupiłam, która jest dla mnie po prostu cudowna, przemilutka, to jest taka bluza dla Nikolki. Bluza, tu ma kieszonkę, w którą możemy sobie z obu stronek włożyć łapkę, ma kapturek i ona jest tak mięciutka, tak milutka, pewnie się zniszczy, jak większość rzeczy. Pewnie kolor się zniszczy, pewnie się wytrze, pomychaci, ale wiecie, ile ta bluza kosztowała w przecenie? dwanaście złotych. Naprawdę. Niech ona będzie na dwa miesiące za te dwanaście złotych. A jest bardzo fajna, na takie zimowe wyjścia, na podwórko. Super, naprawdę. Tak wygląda bluza w całości. O. I o. Ja jestem zadowolona z tej bluzy. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, to jest już taka, bym powiedziała, letnia sukieneczka, też dla Nikolki. Nie wiem, czy ją dobrze widać. O, jest taka sukieneczka. Kwiatuszki. I ta sukieneczka kosztowała piętnaście złotych. Naprawdę, moi drodzy, to są takie kwoty, że naprawdę warto kupić na sezon dziecku takie ubrania, chociażby do biegania i zabawy przy domu czy na podwórku. Kolejną rzeczą, jaką zakupiłam, to jest bluza. Ja bardzo lubię bluzy rozpinane u dzieci, ale nienawidzę bluz rozpinanych z kapturami. Drugie, że moja Nikola też nie lubi ubrań z kapturami. Tą bluzę, którą kupiłam wcześniej, tą um, puchatą, kupiłam z kapturem, nie było bez kaptura, ale tak jak powiedziałam, cena mnie skusiła. A tą bluzę kupiłam już bez kaptura, ponieważ Nikolka woli ubrania bez kaptura, ale rozpinane. Są wygodne do szkoły, na W F, a więc kupiłam jej taką bluzę.
Granatową, kwiatuszki takie drobne, jest tu rozpinana, a więc wygodna, dziecko może się swobodnie przebierać na W F. Jak jest jej za ciepło, to sobie ją zdjąć. Jest to mega wygodne dla dzieci. No i ta bluza kosztowała trzydzieści złotych. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, jest to koszula jeansowa. Taka krótka, z takim węzełkiem. To jest oczywiście też ubranko dla Nikolki. I ta koszula ma takie guziczki, zobaczcie, ala drewniane. Naprawdę bardzo fajna do spódniczki, rewelacja. Jest cieniutka. To też jest plus, ponieważ możemy założyć cienki podkoszulek na ramionczka dziecku pod spód i się nie spoci w szkole nam przy bieganiu. I ta bluza kosztowała trzydzieści złotych. Też uważam, że jest warta swojej ceny. Zobaczymy, jak to będzie wszystko w praniu wychodziło, czy nie będą się te ubranka niszczyły, ale ja jestem z tej koszuli bardzo zadowolona. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, to są takie leginsy w LOL. Granatowe, o, granatowe w te buźki LOL. I te spodenki kosztowały piętnaście złotych. Jeśli chodzi o spodenki z Pepco, kupowałam już nieraz takie leginsy. One nie są najlepszej jakości i bardzo szybko się wycierają, te rysunki się spierają, ale kochani, te spodnie kosztują piętnaście złotych, a nie pięćdziesiąt złotych. Więc naprawdę y, można kupić takie spodnie i niech dziecko sobie pochodzi dwa miesiące, ono i tak wyrasta. Y, dlatego nie widzę tu y, większego sensu kupowania drogich ubrań, skoro dziecko i tak wyrasta, a te ubrania naprawdę są piękne, barwne i kolorowe. Można naprawdę tanim kosztem dziecko ubrać. Absolutnie nie mówię, żeby oszczędzać na dzieciach, ale można wydać na coś innego, trwałego. Oczywiście kolejną rzecz, którą kupiłam, to jest y, kolejna <laughs> rzecz dla Nikolki, to jest t-shirt z y, pieskiem, to jest Sky, a więc Nikolce na pewno będzie się podobała, jeszcze jej nie widziała. Będzie zachwycona, bo ona bardzo Sky lubi. E, o, może tak będzie widać, jak wezmę to. O. Ja lubię t-shirty y, dla Nikoli większe, żeby miała luźniej. Nie kupuję takich obcisłych, małych. I ten t-shirt kosztował, kochani, piętnaście złotych. Kolejną rzeczą jest rzecz też dla Nikolki. I to jest też t-shirt z taką Minnie Mouse. E, o. Ona ma taki, taką ładną kokardkę e, kolorową. Też mi się bardzo spodobał. E, I ten t-shirt też kosztował piętnaście złotych.
Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Oczywiście tu zakupiłam jakieś tam gumeczki. Takie gumki, moi drodzy, sześć takich frotek kosztuje pięć złotych. Bardzo lubię te frotki, Nikola już ma różne kolory tych frotek. E, zakupiłam dla Nikolki taki bryloczek słodki, z tego się bardzo ucieszy, taki z misiem i z pony. Em, I on kosztował osiem złotych. Gumeczki oczywiście pięć złotych. Bardzo lubię te gumki. U nas gumki to po prostu, nie wiem, zjadamy, giną. <laughs> Nie mam pojęcia, co się z tymi gumkami dzieje, dlatego raz na jakiś czas muszę zakupić nową paczkę gumek. Tym razem wzięłam takie, często biorę czarne lub granatowe. Tym razem wzięłam takie jakieś pastelowe. Idzie wiosna, a więc trzeba troszeczkę rozjaśnić kolorystykę. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, jest dla Nikolki taka oto poduszka. Jest przesłodka, jest tak miękka, jest tak cudna. No i te bąbelki na tym, na tej chmurce mnie po prostu urzekły. Oczywiście podusia musi iść do prania, żeby Nikolka mogła się na niej swobodnie położyć, ale jest po prostu, no sami powiedzcie, bardzo fajna, bardzo ładna. I ta poduszka kosztowała piętnaście złotych. Moi drodzy, naprawdę to naprawdę, naprawdę warto sobie pojechać, y, kupić ozdoby do dziecinnego pokoju, bo ceny w Pepco są nieduże, a y, nie oszukujmy się, dzieci rosną, zmieniają im się gusta. Y, raz kupujemy coś z myszką Miki, raz kupujemy coś ze Sky, raz kupujemy coś z inną postacią bajkową. Naprawdę nie warto wydawać nie wiadomo ile pieniędzy. Ja jestem przykładem. Kupuję większość rzeczy Nikolce w Pepco, bo są tam naprawdę nieraz piękne rzeczy i niedrogo. A więc z poduszki jestem bardzo zadowolona, idzie do prania. I kupiłam jeszcze też Nikolce, tutaj do końca nie jestem pewna, czy wybrałam dobrą kolorystykę, ale akurat w tej kwestii wyboru nie było. Był kiepski wybór, jeśli chodzi o kocyki. Chciałam jej zmienić kocyk, bo teraz ma taki szary, na jakiś bardziej taki żywy, kolorowy. I powiem szczerze, najpierw złapałam różowy. Różowy włożyłam do koszyka różowy, ale się tak rozmyśliłam i wróciłam się i wymieniłam go na taki niebieski, na taki zielono-niebieski, ciężko mi jest powiedzieć. I ten kocyk mnie kosztował trzydzieści złotych. Naprawdę te koce są bardzo miłe, bardzo miękkie. Nikolka tamten poprzedni też ma z Pepco, szary, taki z frędzelkami, z bąbelkami na końcach, ale jest szary i tak sobie pomyślałam, że wymienię jej na coś takiego bardziej barwnego, bo to jednak dziewczynka musi mieć te kolory takie bardziej żywe. Idzie wiosna, trzeba ożywiać wnętrza. A więc kocyk zmieniłam, jest mega, mega miły, też idzie do prania.
I ostatnią rzeczą, którą zakupiłam, to jest, proszę bardzo, taka osłonka do kwiatka. Ona, nie wiem, jest z jakiejś trawy, ciężko mi powiedzieć, ale szczerze powiem, że w ostatnim czasie, co bym nie oglądała, zdjęcia na Instagramach, na Facebookach, widzę, że wraca do łask taki styl naturalny, który mi się mega podoba, czyli dużo drewna, zieleni i w ogóle. I często widuję taki styl właśnie, takie donice właśnie z jakiejś trawy, drewna i kwiaty. Zakupiłam od razu sztuczny kwiat. Sztuczny. Nie jestem za sztucznymi kwiatami, ale na mojej meblościance jest dosyć ciemno. W związku z czym kwiaty tu się nie utrzymują. Jeśli chodzi o kwiaty tu przy oknie, jak najbardziej one się utrzymują, ale na meblościance nie. A jednak fajny by był taki akcent zieleni do postawienia, dlatego zainwestowałam sobie w ten kwiat. Czy będzie on ładnie wyglądał w tej donicy? Nie wiem. Pomyślę o tym. Na razie go kupiłam i na razie będzie on stał. Jeśli mi się nie spodoba, pojadę sobie gdzieś do innego sklepu, może w internecie zamówię jakiś sztuczny, ładny kwiat, który wstawię sobie do tej osłonki. Jeśli chodzi o kwiat, on wygląda w ten sposób. Jeśli chodzi o kwiat, kwiat mnie kosztował pięćdziesiąt złotych. Jeśli chodzi o osłonkę, jest po prostu dla mnie prześliczna. No mnie się bardzo podoba. I ta osłonka kosztowała, moi drodzy, tylko dwadzieścia złotych. Naprawdę. Jest przecudna. No mnie się bardzo podoba. Kosztowała tylko dwadzieścia złotych i jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Szczerze żałuję, że nie złapałam od razu dwóch. Jedną bym miała na tarasie, ale jakoś tak, no wiecie jak to jest. Czasem Polak mądry po szkodzie. Wyszłam ze sklepu i pomyślałam sobie, że mogłabym złapać dwie, a złapałam jedną. W każdym bądź razie ja jestem zadowolona z zakupów. Mam nadzieję, że moje zakupy Wam się podobały. Hmm, powiedzcie, czy Wy robicie zakupy w Pepco. Ja powiem szczerze, że y, od czasu do czasu wpadam. Y, sezonowo. Jak są wakacyjne rzeczy, to lubię y, różne wakacyjne rzeczy w Pepco, typu y, ręczniki na plażę. Naprawdę mają, czasem mają fajne rzeczy i ja polecam. Trzeba coś sobie upolować. Ja jestem zadowolona z dzisiejszych zakupów. Może to nie są nie wiadomo jakie rzeczy. Wszystko jest w sumie dla Nikolki i do codziennego użytkowania. To nie są jakieś eleganckie rzeczy. Ale ja jestem zadowolona. Mam nadzieję, że Nikolka też będzie zadowolona. Zapraszam Was do oglądania mojego kolejnego filmiku i cześć!